A dla Boga, dla Boga, co już to za lata? Czy już sądny dzień nastał, czy już koniec świata? Już Turek przebył Dunaj, już Węgry zabiera, już Staremberg ogrody wiedeńskie otwiera. Gdy pod miastem, pod Wiedniem Turek się wszańcował, a do miasta, do Widnia zbroję wygwindował. O Wiedniu nieszczęśliwy, już cię teraz mamy, już was nikt nie obroni, tylko ten nad wami. Już wszyscy potrwożeni, już we krwi stanęli. O pomoc Matki Boskiej serdecznie prosili. A przyjechał król Polski do kościoła bieży, przed Najświętszą Panienką padł i krzyżem leży. A wtem słyszy głos z obrazu: powstań na kolana, a idź sługo najmilszy na Turka pogana. O powstań, królu Sobieski, który krzyżem leżysz, a broń honoru mego, niech świat pozna wierzy. O królowo niebieska, jakżeż mam wojować, kiedy już słońce zachodzi, próżno się szykować. O, mówiłam ja do ciebie, że z mojej przyczyny będzie ci słońce świeciło dłużej 3 godziny.
O, mówiłam ja do ciebie, żem prosiła syna, że ci będzie słońce świecić, zbijesz poganina. O najświętsza Panienko, dopomóż mi sama, bo ja już idę wojować na Turka pogana. I najświętsza Panienka sama wojowała, a o pomoc syna swego dla wojska błagała. O przenajświętsza Panienka sama w wojnie była, za pomocą swego syna Turków oślepiła. Zobaczywszy Bóg Najwyższy z nieba wysokiego, spuścił na nich deszcz kamienny, wybił do jednego. Którzy żywi pozostali, wzięli rejterować, poprzysięgli, że nie przyjdą do Polski wojować. A widzisz ty, człowiecze, jaki świat szeroki, cnota, wiara, pokora przebija obłoki. Poratuj nas, poratuj, zmiłuj się nad nami. Ach, najsłodsze imię Jezus, racz przebywać z nami.